O hej, co tam? Martwy kanał Bzdurnego? No to trzeba odświeżyć, a raczej stare wprowadzić. Hej, witam was serdecznie w Łapaczu Trolli! Nienawidzę swojego życia. Chodźcie do mnie, moje trolle, gdzie wy jesteście? Gdzie? Rozpanoszyłyście się? Wszędzie. Po różnych kanałach youtuberów. Oglądacie teraz, jak ludzie kręcą spinnerami. Oglądacie, jak ludzie podgrzewają noże do 1000 stopni i kroją swoje telefony bądź inne głupie rzeczy. Trolle, zbierzmy się wszyscy razem. Jak kiedyś w potędze łapacza trolli. Kiedyś istniała legenda, że powróci jeźdźca na koniu, rycerz w białej zbroi i takie tam dyrdymały. I oto jestem. W starych okularach, w nowych okularach, w niewyprasowanej koszuli, bez gaci i bez jakiegokolwiek pomysłu, jak nagrać ten film. Ładny wstęp.
No tak, bardzo ładne, ale ogólnie wiesz.
Klaść, niewolniku! Co?
No łapacz trolli, nie? Co się robi w łapaczu trolli?
Łapię trolle.
No nie, no takie najważniejsze elementy łapacza trolli. No las jest, okej, dobra, jedno, nie?
No.
Komary? No są.
Są.
Kleszcze też gdzieś tu są, nie?
Są.
No dobra, ale jakieś, nie wiem, na przykład niu, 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 hello. Potrafisz to jeszcze?
Fenomen tego dźwięku jest do dzisiaj nieznany wszystkim naukowcom na całym świecie. Mam nadzieję, że moje filmy cię trochę zainspirują, bo bardzo cię lubię i oglądam od dawna. Trzymaj się, karton. Pamiętaj, że wspiera cię wiele talentów. Nie zapomnij. Po co to?
Nie mam pojęcia, szczerze. Wiesz, po co to zescreenowałem?
No.
Bo testowałem, jak się robi screen u ciebie na telefonie.
Aha. Sorry, niepotrzebnie jesteś w tym filmie. Sorry. Jakby zabrakło ci pomysłów na filmy, to z chęcią obejrzę odcinek typu challenge, pomysł na wege posiłki, albo tak jak 2 lata temu zdrapki. Jesteśmy w lesie, w raju dla wegetarian i weganów. Trawa, krzoki, obszczany mech, raj. Widzicie to? O nie, cholera, gluten.
Mam pytanie. Przeglądasz zdjęcia z Instagrama tylko z tych najbardziej popularnych? Bo ja osobiście lubię przeglądać zdjęcia kandydujące do twoich filmów i w najnowszych jest wiele pięknych, niedocenionych serduszkami zdjęć.
Nie wiem szczerze, jakie wybieram. Rzuca mi się w oko, screenuję, biorę. Widzę, że kogoś nie było, biorę. Nie widzę, że kogoś nie było, no czasem nie wezmę. Nie wiem. Losowość rzeczy martwych. No i
Jak twój kanał?
Rzeczy martwych i twój kanał.
trzeba będzie mieć też głupie zdjęcie na pip.
Mhm.
Pip. Nowe pip. To jest nowe pip. Pip. Karton. Co z kanałem Karton z grami? Halo, karton.
Ja nie widzę, do kogo to pytanie było zaadresowane. Ja nie widzę jak kartona żadnego. Nie ma kartonu w lesie, nie ma kartonu w lesie. Ja nie odpowiem na to pytanie, bo ja nie wiem, do kogo zostało zadane.
Chcesz powiedzieć, że wypinasz się na tamten kanał, tak?
Nie, nie wypinam się tam. To nie jest kanał porno. To nie jest kanał porno.
Nie.
Ja się nie wypinam tam.
Nie, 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 nie.
Nie. Da mi ktoś suba? Ja mam bardzo dobry pomysł dla ciebie, słuchaj. Jeśli w twoim mieście, gdzieś w okolicy będzie jakieś duże wydarzenie, nie wiem, Margaret będzie grała koncert, słuchaj, wbij się tam, wbiegnij na scenę, weź mikrofon i z całej siły, jakby od tego zależało twoje życie, krzyknij. Kto mi da suba? No i myślę, że jeden świr znajdzie się, no.
Ogólnie to jest zajebiste, wiesz? Bo ja to pytanie zeskrinowałem z tego powodu, żeś po prostu powiedział coś w stylu: proszę, dajcie suba dla kolegi. I tyle.
A.
A tu proszę.
No ale możecie wbijać, Sebaciun 1. Kogo dzisiaj oglądałeś? No tylko Sebaciun 1. <laughs> To brzmi fajnie. Spoko, spoko, fajna nazwa. Wcale się nie śmieję. Fajna. Robiłeś test kiśli i zupek, to może zrobić test budyniu. Co jeszcze może? Może wody? Może test na HIV? Test na ojcostwo? Za 5 lat na YouTubie. Włącz ten film, żeby dowiedzieć się, czy PewDiePie został ojcem? Żeby ożywić kanał, zrób łapacza trolli. Ja wracałem na twój kanał tylko na łapacze.
A kiedy zacząłeś lato z kartonem 2 lata temu, to postanowiłem, że spędzę je z tobą i właśnie w ten sposób polubiłem twój kanał i jestem tu do dziś.
Pozdrawiam.
Po to było ten screen.
Nie wiem co, srać mi się chce trochę.
O, to będzie zajebiste.
10 tysięcy łapek, to nie jest dużo. 10 tysięcy łapek i sram na odcinku. A może w którymś odcinku pójdziesz do tego lasu, w którym nagrywałeś łapacza trolli. W poprzednim lecie z kartonem bardzo często byłem w tym lesie. Teraz jestem w tym lesie. Możecie podziwiać? Marzenia się spełniają? Coraz bardziej chce mi się srać. Oglądałam sobie Kapitan Ameryka Wojna Bohaterów i nagle jeb, nowy filmik. Żegnaj filmie. Dziękuję. Dziękuję za poświęcone chwile. Naprawdę. Te 5000 osób, które ogląda Lato z kartonem w tego roku, jesteście mega zajebiści. Dziękuję. I to mówię naprawdę szczerze i nie prześmiewczo. A teraz do wszystkich tych ludzi, co tak żądają łapacza. Żądają, żeby ten karton, żeby on był tym śmieszny. Macie, co chcieliście. To było odpowiednio te dramatyczne?
Bardzo. Idealnie.
Muzyka. Mam identyczne upodobania co do smaków lodów jak ty. XD. A, komar. Chodźmy na lody.
Jakie lody jadłeś?
Matko boska. Zaprosić nad niem ile masz lat, a już cię zaprosiłem na lody. I co? I zostanę czasem posądzony o coś. O coś, o co nie chciałbym zostać posądzony. Co jeśli masz tylko 13 lat, a ja, 21-latek, zaprosiłem cię na lody.
Po pierwsze, jest różnica między zaproszeniem kogoś na loda na loda.
A.
Po drugie, już masz prawie 22, już sobie nie ujmuj, okej?
Jesteś zwolniony. Aha, nie płacę ci. Dalej. A, to było ostatnie.
No, dalej już się męcz sam. Ja idę, nie? Na razie kazałeś mi spierdalać.
Nara, nienawidzę cię.
Ciao!
Mały segment pytań z przyszłości. W następnym odcinku na pewno pojawi się Zmieniłeś się, to już nie jest to samo. To w ogóle nie jest śmieszne. Kiedyś byłeś śmieszny, teraz to już jest odtwórcze. Nie, nie, nie ma, nie.
Za trudny wyraz.
Za trudny wyraz. Teraz to już nie jesteś śmieszny, kiedyś było śmieszne. Przyszłam tutaj, żeby powspominać starego Karola. Zapraszam na YouTube'owy cmentarz. Leżę gdzieś obok Damianero i JJ Jokera. Tak, pomiędzy.
Karton, może pozdrowisz mnie na odcinku. Gdy będzie 200 tysięcy subów, to pomaluj włosy na tęczowo. Kto jest za tym, łapka w górę.
Własy. Trochę brzmi jak wąsy, więc na 200 tysięcy, nie na stałe, ale przemaluję sobie wąsy na tęczowo. Zapuszczę specjalnie wąsy na 200 tysięcy. Smutna twarz. Srać mi się chce, no, nie wytrzymam. Będziesz mieć zamiar wrócić do łapacza trolli? Nie, to jest słaby pomysł. To jest bardzo słaby pomysł. Nie nazywaj trolla grubym, tylko puszystym. Nie nazywaj trolla trollem, bo to jest Krzysztof. Na dzisiaj to tyle. Dziękuję wam za oglądanie.
Tam również do... Czemu tak mówię?
Zapraszam do komentowania, zostawcie komentarze, musicie zostawić ich pełno, musicie zostawić pełno łapek w górę, musicie zrobić wiele rzeczy. Dobra, pierdzielę, za tydzień i tak pewnie nagram film. To cześć, nara, twoja stara, siema siema gitara, jakie tam tekściki. Instagram, Snapchat, nasza klasa, wszystko jest w opisie. Pamiętajcie o kliknięciu dzwoneczka, żeby dostawiać powiadomienia. No i do następnego Łapacza Trolli. No bo będzie, chyba. Pa!